Kochani, to nauczanie, które obiecałem też wam już tydzień temu, ono jest w związku z tymi tekstami, które na ostatnim spotkaniu, ale nie tylko na ostatnim spotkaniu, kierował do nas Bóg. Nauczanie o wezwaniu, które otrzymaliśmy jako wspólnota, ale tak naprawdę o wezwaniu, które dotyczy wszystkich nas, wszystkich chrześcijan, czyli wezwanie do kochania. Tydzień temu na spotkaniu modlitewnym usłyszeliśmy tekst z Ewangelii Świętego Jana z rozdziału 15. Zanim go odczytam, do tego tekstu za chwileczkę dołożę drugi tekst, też z Ewangelii Świętego Jana, tym razem z rozdziału 13. I tak, żebyśmy mieli to w świadomości, te rozdziały od 13 do 17 to jest mowa Jezusa w wieczerniku. Czyli Jezus spożyli już ostatnią wieczerzę, Jezus obmył uczniom nogi, a potem ich naucza tuż przed wyjściem do Ogrodu Oliwnego. Lubię to przypominać przy tych rozdziałach, bo kiedy się uświadomi, kiedy człowiek sobie uświadomi, w jakim momencie Jezus to mówi, no to słowa nabierają jakby rzeczywiście innej rangi. Lubię też często powtarzać, kiedy ktoś wie, że się żegna, kiedy ktoś wie, że umiera, to na pożegnanie nie zostawia słów błahych. Zostawia pewien drogowskaz, pewną spuściznę. Można powiedzieć, że te słowa to właśnie jest testament Jezusa. Te słowa to jest testament Jezusa. Co powiedział Jezus do uczniów, kiedy już im umył nogi? To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. I słuchajcie, w czasie ostatniej wieczerzy, właśnie po umyciu nóg, Jezus aż dwukrotnie powiedział, że daje nowe przykazanie. To jest już to drugie miejsce.
Słowo, które jakby to jest uzupełnieniem, ono nie padło na spotkaniu, ale właśnie jako uzupełnienie tego pierwszego wezwania, to jest ten moment. 13 rozdział, czyli Jezus umywa nogi, potem zasiadają do stołu i zaczyna ich dalej nauczać. I tam między innymi padają takie słowa. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. To, co jest tutaj takie szczególne, że Jezus mówi, że jest to przykazanie nowe. Nie? Do tej pory było miłuj bliźniego swego jak siebie. A teraz Jezus mówi przykazanie nowe. Kochaj bliźniego tak jak ja pokochałem ciebie. Kochajcie się nawzajem tak jak ja was. Tak jak ja was. To, co w tym tutaj w 13 rozdziale jest takie szczególne, co bardzo mnie porusza, kiedy Jezus mówi, po tym poznają, że jesteście moimi uczniami. Po dwóch znakach. Jeszcze w 17 rozdziale Jezus powie, nie? Kiedy się modli o jedność, że po tym poznają, że jesteście moi, jeżeli będziecie jedno, a tutaj mówi, że po tym poznają, że jesteście moi, jeżeli będziecie się wzajemnie kochać. Słuchajcie, po tym rzeczywiście można rozpoznać chrześcijanina. Nie po tym, że chodzi do kościoła, nie po tym, że nosi krzyżyk, nie po tym, że przychodzi ze święconką, nie po tym, że obchodzi święta, nie po tym, że przychodzi na spotkania charyzmatyczne albo jeździ na wieczory chwały, nie po tym, że macha flagą albo że modli się językami, nie po tym, że klaszcze albo gra na gitarze piękne pieśni uwielbienia. Nie. Jezus powiedział, tylko po dwóch znakach można rozpoznać, że jesteś naprawdę mój, że jesteś moim uczniem. Jeżeli będziecie jedno, jeżeli będziecie się wzajemnie kochali, Jezus dodaje tak, jak ja was. Wiecie, jak już od zeszłego tygodnia, przymierzając się do tego nauczania, stwierdziłem, że staję przed trudnością, bo przyszła mi taka ochota, by teraz, wiecie, zrobić cały wykład, czym jest chrześcijańska miłość. No ale tutaj bym przynajmniej 60 minut musiał mówić takiego wykładu akademickiego. I jak zacząłem szykować te wszystkie punkty, mówię, nie, nie chcę robić wykładu akademickiego. Zamiast tego wykładu akademickiego chciałbym, żebyśmy popatrzyli właśnie na słowo, bo myślę, że słowo pokaże nam kilka praktycznych wskazówek. A myślę, że jeszcze nie raz będzie nas Bóg uczył, czy przez swoje słowo, czy przez życie, co znaczy kochać. Ja tylko chcę przypomnieć jako taki pewien fundament dla tych, którzy wiedzą, a też dla tych, którzy może nie wiedzą, żeby nauczyli się, by to odróżniać. Kiedy Biblia mówi o miłości, kiedy Jezus szczególnie mówi o miłości, On mówi o decyzji.
Owszem, w naszą decyzję, by kochać, zaangażowane są emocje, ale kiedy patrzymy na to, co robi Jezus, jak kocha Jezus, to bardzo mocno widać, że nieraz ta decyzja, by kochać, może być różna od miłości. Ja lubię cytować, zacytuję również i dzisiaj, fragment jednej z piosenek Arki Noego, z pierwszej płyty Arki Noego, gdzie nie pamiętam, kto ten tekst ułożył, czy tam Robert Lica, czy ktoś inny, ale to jest taki piękny zwrot, jak ta modlitwa do Pana Boga, Panie Boże, jak pokochać to, czego nie da się polubić. Słuchajcie, kapitalny zwrot. Kapitalny zwrot, bardzo ewangeliczny, bo kochać, czyli być gotowym, wrócę do tego fragmentu, nie ma większej miłości, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół swoich. Można kogoś nie lubić, ale podjąć decyzję, że oddam za niego życie. Miłość jest decyzją, a nie jest emocją, lubieniem czy nielubieniem, euforią, brakiem euforii, motylkami w brzuchu i tak dalej. Emocje towarzyszą, ale same emocje miłością nie są. Miłość jest decyzją. O tym, to jest jakby taka, to jest taka najważniejsza myśl, żebyśmy o tym pamiętali, że miłość jest decyzją i do tej decyzji Jezus prowadzi mnie i prowadzi też ciebie bardzo tak subtelnie, delikatnie, ale jednocześnie bardzo konkretnie. I też naszą wspólnotę Jezus prowadzi do takiego właśnie podejmowania takiej decyzji. Tak, chcę kochać mimo różnych emocji, mimo różnych sytuacji. Chcę, skoro Jezu, Ty mnie pokochałeś, skoro Ty mi darowałeś wszystko, skoro Ty za mnie oddałeś siebie, skoro Ty mi umyłeś nogi, to teraz ja chcę Ciebie naśladować. I chcę wypełnić Twoje słowo, czyli umywać nogi, także Judaszowi. Chcę wybaczyć także tym, którzy dalej będą mnie krzywdzili. Chcę nieść pomoc także tym, od których nie otrzymam żadnej wdzięczności. Chcę, Jezu, Ciebie naśladować. Decyzja, by kochać. I kochani, już widzicie, już znowu wpadam już w cały ten wykład akademicki, muszę go tutaj ucinać. Chciałbym was zaprosić, żebyśmy teraz przyjrzeli się niektórym fragmentom, niektórym wersetom z trzeciego rozdziału pierwszego listu świętego Jana, a to dlatego, że 2 tygodnie przed tym spotkaniem, kiedy padł ten Jan 15, był ten fragment na spotkaniu z pierwszego listu świętego na rozdział trzeci. Bardzo mnie poruszyło, że również dzisiaj na spotkaniu został odczytany dokładnie ten sam fragment po 3 tygodniach. Ale i zarówno 3 tygodnie temu, jak i teraz były odczytane tylko pierwsze 3 wersety. A kiedy popatrzymy do trzeciego rozdziału pierwszego listu świętego Jana, to tam jest kilka takich bardzo mocnych tekstów, ale także kilka praktycznych wskazówek, co to znaczy kochać, czyli właśnie jak wypełniać tą decyzję, jak wprowadzić to postanowienie, jak wprowadzić w życie.
Więc jeżeli macie Biblię, możecie otworzyć na pierwszym rozdziale, na rozdziale trzecim. Natomiast ja będę tylko, mówię, niektóre wersety, ale od wersetu 10 zaczynają się takie wskazówki świętego Jana. Zobaczcie, przez kilka wersetów tak przejdziemy dosyć szybko, ale żebyśmy mieli taki obraz. Jan pod koniec swego życia, oprócz Apokalipsy, oprócz Ewangelii, napisał także 3 listy. Wiecie, ponoć tradycja głosi, że kiedy Jan już był takim staruszkiem, wiecie, tam 90 parę lat, kiedy ponoć wnoszono go już na zebrania chrześcijan, kiedy już nie mógł chodzić, a balkoników jeszcze ani wózków nie było. I kiedy się go pytano: Janie, opowiedz nam coś jeszcze o Bogu, coś nowego o Jezusie, masz taką dobrą pamięć. To ponoć Jan pod koniec życia już mówił tylko jedno. On jest miłością. On jest miłością. Bóg jest miłością. Jan doświadczył tego bardzo mocno, zarówno jako młodzieniec, kiedy był tym umiłowanym uczniem, kiedy spoczywał na piersi Jezusa, kiedy doświadczył tej szczególnej miłości, kiedy został pod krzyżem i doświadczył, jak właśnie Jezus do niego mówi, do Maryi te słowa. Doświadczył tego mocno, kiedy spotykali się z nim jako zmartwychwstałym. Ale wierzę, że takim doświadczeniem miłości było też, kiedy był zesłany na wyspie Patmos, kiedy zobaczył znowu Jezusa po latach. Jan był w nim zakochany. Jan był zalany miłością Boga i on jakby cały czas, to widać szczególnie w tych listach jego, jak on bardzo przeżywał i prosił wszystkich ochrzczonych, żeby kochali tak jak Jezus. I zobaczcie, werset 10. Tak pomyślcie sobie, teraz już taki sędziwy Jan nas teraz naucza i nam, a wiecie, starsi ludzie, tacy już wiekowi mentorzy, oni się już tam nie certolą, <laughs> tylko naprawdę bardzo mocno mówią. Zobaczcie, co mówi. Dzięki temu można rozpoznać dzieci Boga i dzieci diabła. Wow, bardzo mocno. Jan mówi, nauczę was, jak rozpoznawać, kto jest dzieckiem Boga, kto jest dzieckiem diabła. Każdy, kto postępuje niesprawiedliwie, nie jest z Boga. Jak i ten, kto nie miłuje swego brata. Kto nie kocha swego brata, nie jest z Boga. I w kontekście tego, czyli jest z diabła. No, bardzo mocno Jan tutaj pojechał. I kolejny werset, 11. Taka jest wola Boża, którą nam objawiono od początku, abyśmy się wzajemnie miłowali. Przypomnienie. Potem w wersecie 12, 13, jeżeli macie otwarte, tam Jan przypomina, że nie mamy być tak jak Kain, który pochodził od złego i zabił swego brata. Kolejne mocne wersety to 14, 15 i 16. My wiemy, że przeszliśmy ze śmierci do życia, bo Oddaliśmy życie Jezusowi jako Panu, bo przeżyliśmy chrzest w Duchu Świętym, bo znamy różne wesołe i piękne pieśni charyzmatyczne. Nie. My wiemy, że przeszliśmy ze śmierci do życia, bo miłujemy braci. Kto zaś nie miłuje, i znowu bardzo mocne, trwa w śmierci. Wiecie, szykując to nauczanie, do mnie te słowa też bardzo mocno nowo docierały. Jejku, kiedy nie potrafię kogoś pokochać, to trwam w śmierci. Tak nie jest, wiecie, szykowałem to się, Janie, nie przesadziłeś trochę? No naprawdę trwam w śmierci, kiedy nie kocham? No ale tak mówi słowo. Kto nie miłuje, trwa w śmierci. W 15 wersecie Jan nie odpuszcza. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest... To co tam jest napisane? Jest zabójcą. Każdy, kto nienawidzi, jest zabójcą. A wiecie, że żaden zabójca nie nosi w sobie życia wiecznego. I werset 16, przypomnienie wieczernika. Po tym poznaliśmy miłość, że On oddał za nas życie swoje. My także winniśmy oddać życie za braci. Jan też podaje nam pewne praktyczne wskazówki, jak tą decyzję wypełniać. Ten werset 16 już jest taką praktyczną wskazówką, że właśnie mogę oddać życie, wręcz dosłownie, albo mogę też poświęcić się dla kogoś. I tu już jest werset 17, czyli Jan przechodzi do praktyki, do czynów. Jeśli by ktoś posiadł majętność tego świata i widział, że brat jego cierpi niedostatek, a zamknął przed nim swe serce, jak może trwać w nim miłość Boga? Jeżeli widzisz, że brat cierpi niedostatek, a masz więcej i nie pomożesz, jak możesz mówić, że trwa w tobie miłość Boga? I werset 18, myślę, dla wielu z was znany, ale na nim się chwileczkę zatrzymamy. Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Szukałem w kilku, patrzyłem w oryginale jest, no dokładnie tak jest, dobrze jest przetłumaczony ten werset, ale szukając głębszych znaczeń, sięgnąłem do Biblii Jerozolimskiej i widzicie tutaj na ekranie tekst Biblii Jerozolimskiej po angielsku dla tych, którzy wolą język angielski i przetłumaczony ten tekst angielski na język polski. Dzieci, czyli werset 18 tylko w Biblii Jerozolimskiej. Dzieci, nasza miłość nie powinna ograniczać się do słów i pustej rozmowy. Takie bardziej współczesne, nie? Czyli to nie miłujmy słowem i językiem. Nasza miłość nie powinna się ograniczać do słów i pustej rozmowy, ale powinna być, to mnie bardzo poruszyło, czymś czynnym i szczerym.
Wiecie, tu chciałbym się chwilę zatrzymać. Zobaczcie, czymś czynnym to mamy jeszcze werset 17, ten czyn. Nie? Konkretne uczynki, gesty, pewna postawa, pewne poświęcenie, oddanie, gotowość pomocy. Wiecie, pomyślałem sobie, jeśli chodzi o naszą wspólnotę, szykując mnie, nie jest tak źle chyba, nie? To szczególnie takim sprawdzianem jest nasza siostra, która tam pracuje z bezdomnymi czy z potrzebującymi ubogimi, nie? Jest hasło posiłek bożonarodzeniowy. Bach, nie? Jest hasło teraz, było ostatnio śniadanie wielkanocne. Ileś ciast upieczonych, ileś tam właśnie darów. No nieraz jakby tutaj rzeczywiście, myślę, daliście piękne świadectwo, taki naprawdę miłości czynem. Do kogoś, kogo nie znacie, do kogoś, kim moglibyście tym kimś pogardzić, jejku, że i się tak chce z tymi ludźmi tam pracować, nie? Nie wymyci, nie wykąpani, nieraz brzydko pachną, nie? A ona tak się nam poświęca. Nie ma Oli dzisiaj, więc tak mogę tutaj odważnie mówić, nie? Zobaczcie, nawet tych ludzi nie znacie, ale nasza siostra mówi, chcę im pomóc, chcę zrobić dla nich posiłek, bach, jest konkretny czyn. To oczywiście są takie pewne znaki, ale pomyślałem sobie też w ten sposób, że to jest pewnego rodzaju, nie chcę powiedzieć, że to jest łatwe, bo nieraz to wymaga, znaczy to wymaga pewnego trudu, to wymaga pewnego zapomnienia o sobie. I tutaj naprawdę was podziwiam, jeżeli chodzi o ten czas przed świętami. Bo trzeba swój dom ogarnąć, przygotować dla swojej rodziny, czy kolację wigilijną, jedzenie na święta, czy tutaj śniadanie wielkanocne, jedzenie na święta, a tu jeszcze trzeba coś upiec, czy przygotować dla kogoś tam. Nie? Więc to wymaga pewnego poświęcenia, ale pomyślałem sobie, czy to nie jest jakby jedna z takich łatwiejszych rzeczy, że kiedy trzeba, to się zepnę i czymś konkretnym pomogę. Mamy drugą część, bo mamy to, że ta miłość powinna być czymś czynnym, więc mamy te konkretne uczynki, i szczerym. Czyli to co mamy w wersecie 18, nie kochajmy słowem i językiem, ale prawdą. Kochajmy prawdą. Biblia Jerozolimska tłumaczy to jako kochajmy czymś szczerym. I pomyślałem sobie, no myślę, dla naszej wspólnoty taki ciekawe wezwanie i bardzo ciekawy konkret. Pan nas poprosił bardzo wyraźnie tydzień temu, byśmy kochali. Zobaczcie, miłość, zatrzymując się na tym wersecie, ona jest też decyzją, że chcę być z tobą szczery. Nie po to, żeby cię zranić, nie po to, żeby ci dowalić, nie po to, żeby cię stłamsić, ale chcę być z tobą szczery. Czyli chodzi tutaj o komunikację. Chcę mówić szczerze tobie nie tylko dobre rzeczy, ale też i trudne, ponieważ nie chcę stracić z tobą relacji.
Chcę być z tobą szczery. Nie chcę za twoimi plecami mówić złych rzeczy, a tobie w oczy mówić tylko ładne. Tylko jeżeli coś mi się nie podoba albo coś w sercu noszę, chcę być szczery. Myślę, że to jest jeden z tych aspektów miłości, decyzji, że jeżeli chcemy być razem, chcemy budować wspólnotę i być jedno, to ja tak sobie pomyślałem, czy to nie jest jeden z takich konkretów, na który zwraca nam uwagę nasz Pan, byśmy pracowali nad komunikacją. W czasie jesiennej formacji liderów był jeden temat temu poświęcony. Myślę, że to jest jeden w ogóle z ważniejszych tematów w ogóle dla chrześcijanina. Zarówno jeśli chodzi o relacje rodzinne, małżeńskie, o relacje, nie wiem, duszpasterskie, wspólnotowe, o wasze relacje w pracy. Myślę, że gdybyśmy teraz rozwinęli ten temat albo zrobili sobie grupki dzielenia, to mielibyśmy o czym rozmawiać, jak bardzo boli nas nieszczerość, jak nieszczerość, hipokryzja czy obłuda potrafi popsuć najwspanialsze relacje czy przyjaźnie, a jednocześnie gdybyśmy zrobili ankietę, czego najbardziej oczekujesz od tych, którymi jesteś najbliżej, czego oczekujesz? Szczerości. Zobaczcie, Słowo Boże nam pokazuje, szczerość jest praktycznym wyrazem miłości, bo nie chcę stracić z tobą relacji. A jeżeli zaszło między nami coś niedobrego, to chcę to z tobą wyjaśnić. Chcę o tym porozmawiać, bo chcę dalej razem z tobą iść. Chcę dalej razem z tobą iść. Myślę, że to jest taki ważny konkret, który tutaj w Słowie Bożym otrzymujemy. I jeszcze tylko dwa wersety, 23 i 24 z tego rozdziału. Przykazanie zaś jego jest takie, abyśmy... Tutaj zaś się zawieszę, zobaczcie szczególnie dwa miejsca. Jakie jest przykazanie? Abyśmy wierzyli i miłowali. Przykazanie zaś jego jest takie, abyśmy wierzyli w imię Jego Syna, Jezusa Chrystusa, i miłowali się wzajemnie tak, jak nam nakazał. Takie jest Jego przykazanie. Wierzyć w Niego i kochać się wzajemnie, jak nam nakazał. Kto wypełnia Jego przykazania, trwa w Bogu, a Bóg w nim. A to, że trwa On w nas, poznajemy po duchu, którego nam dał. Parafrazując te słowa, czy odwracając, po czym mogę poznać, że jestem rzeczywiście napełniony duchem? Jeżeli kocham tak jak On. I tutaj, aż by się chciało teraz przenieść do pierwszego listu, do Koryntian, rozdziału 13. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. Gdybym był nie wiadomo jak posługujący charyzmatem proroctwa, uzdrawiania, uwalniania, wypędzał demony, a nie potrafił kochać, będę niczym. Albo też Ewangelia Mateusza, rozdział 7. Panie, prorokowaliśmy w Twoje imię, wypędzaliśmy złe duchy w Twoje imię. Nie znam was. Nie dary duchowe są najważniejsze, nie charyzmaty są najważniejsze. Najważniejsze jest to, jeśli potrafię kochać tak jak On i po tym mogę poznać, że rzeczywiście Duch Święty zabrał mi serce kamienne, a dał mi serce z ciała.
To taka refleksja na temat trzeciego rozdziału pierwszego listu świętego Jana. A że pada ten trzeci rozdział u nas na spotkaniu, więc tego pozwoliłem sobie go rozszerzyć. A teraz na zakończenie słowo, które było tydzień temu na spotkaniu. I to mnie tak poruszyło, kiedy, wiecie, już uszykowałem całe to nauczanie, jeszcze sięgnąłem, a otworzę jeszcze ten list do Tesaloniczan. A tam w wersecie 5. Niechaj Pan skieruje serca wasze ku miłości Bożej i cierpliwości Chrystusowej. I pomyślałem sobie, Jezu, to Ty wiesz, <laughs> że my nie potrafimy kochać tak jak Ty. Ty wiesz, że nie potrafimy być cierpliwi tak jak Ty, że nie potrafimy być tacy prawdomówni i szczerzy tak jak Ty. Ty to wszystko wiesz. I dlatego pokazujesz nam, że to Pan może skierować moje serce. Jeżeli ja tylko chcę, to Pan może skierować moje serce w tę stronę. I tego i sobie wam życzę. Niech Pan skieruje moje, niech Pan skieruje Twoje, niech Pan skieruje nasze serca ku miłości Bożej, cierpliwości Chrystusowej. Amen.